Hallo zusammen, liebe Freunde, und Moinsen aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, drodzy przyjaciele, witam i pozdrawiam bardzo serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Heute ist Mittwoch, der 3. August. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten, dzięki wielkie Wam za obecność na tym kanale. Streit um Nord Stream Turbine, jetzt schaltet sich Scholz ein und Deutschland ist erheblich reicher, als die offiziellen Statistiken zeigen. Das sind unter anderem Themen für heute. Spór gazowy o turbinę Nord Stream, Scholz bierze sprawę w swoje ręce i Niemcy są bogatsze, niż pokazują to statystyki. To między innymi tematy na dzisiaj. Wir legen los! Krieg in der Ukraine und der Spiegel berichtet, Kiew wirft Deutschland Blockade von Finanzhilfen vor. Wojna na Ukrainie i Spiegel, który pisze o tym, iż Kijów oskarża Niemcy o blokowanie pomocy finansowej. Dann haben wir weiter Spannungen mit China. USA sagen Taiwan Solidarität zu. Napięcia z Chinami i Stany Zjednoczone, które obiecują solidarność z Tajwanem. Peking reagiert prompt. China droht umgehend mit gezielten militärischen Aktionen. Tutaj szybko reaguje Pekin. Chiny grożą ukierunkowaną akcją wojskową. Weiter Business Insider berichtet, Taiwan bereitet sich auf den Ernstfall vor. Business Insider pisze o tym, iż Tajwan przygotowuje się na najgorsze. Wir haben Erste-Hilfe-Kurse und Luftschutzübungen in Parkhäusern. Odbywają się tam teraz kursy pomocy, pierwszej pomocy, ćwiczenia w garażach podziemnych przeciwko nalotom. Także dzieje się, słuchajcie. Wir sind zurück in Deutschland und die Bild-Zeitung: Gasstreit um Nord Stream Turbine, jetzt schaltet sich Scholz ein. Wracamy do Niemiec, Gazeta Bild, która pisze o sporze gazowym o turbinę. Scholz angażuje się, bierze sprawy w swoje ręce. Co chce zrobić Scholz? Scholz will heute die Firma Siemens Energy besuchen. No, co chce robić Scholz? Scholz chce odwiedzić firmę Siemens Energy. Nie wiem, musi pojechać, żeby zobaczyć, że ta turbina jest, musi sprawdzić, czego brakuje. Pojęcia zielonego nie mam. Der Spiegel weiter, Hängepartie um Gasturbine. Scholz spricht von Putins Bluff. Dalej Spiegel pisze o takim pacie, jeżeli chodzi o tą turbinę i o Scholzu, który mówi cały czas o blefie Putina. Pozostając przy temacie energii, bardzo interesująca wiadomość. Russland drängt Polen in Spaniens Umarmung, czyli Rosja, która przepycha Polskę w objęcia Hiszpanii. Polen und Spanien hätten am Dienstag in Brüssel eng zusammengearbeitet, um eine von Deutschland vorangetriebene Verordnung zu verwässern, to znaczy oba kraje, i Polska, i Hiszpania, chciały, aby nie doszło do zatwierdzenia rozporządzenia forsowanego przez Niemcy. Chodzi tutaj oczywiście o oszczędzanie energii w zimie. Hiszpania dobrze wygląda, jeżeli chodzi o dostęp do gazu. Ma dostęp do gazu w Algierii między innymi i tutaj też są takie wiadomości, słuchajcie, że also hier Spanien wolle von Deutschland die Rolle eines Gashubs in Europa übernehmen. To znaczy Hiszpania ma nawet takie Plany długosiężne, aby przejąć od Niemiec tą rolę hubu gazowego dla Europy. Jak reaguje niemiecka prasa? Już wam mówię. Za chwilę sami zobaczycie w sumie. Energiesparmaßnahmen in Spanien. W wiadomościach oczywiście pojawiają się informacje o tym, jak w tej Hiszpanii jest ciężko i o tym, że teraz Hiszpanie muszą oszczędzać gaz między innymi. Na własne oczy się przekonajcie, zobaczcie, jak w tej Hiszpanii ciężko. Tak jest.
Spaniens Regierung ordnet Energiesparen an. In öffentlichen Gebäuden darf die Raumtemperatur im Sommer künftig nicht mehr unter 27 Grad herabgekühlt werden. Auch Kinos, Hotels und Einkaufszentren sollen die Klimaanlagen drosseln. Im Winter gilt beim Heizen ein Maximum von 19 Grad. Außerdem sollen Schaufenster nachts nicht mehr beleuchtet werden.
Die Bild-Zeitung Zuschauer üben Kritik, ZDF färbt AKW Wasserdampf dunkler, wieder einmal der Sender weist die Vorwürfe zurück, hatte das Foto aber inzwischen ausgetauscht. Słuchajcie, widzowie krytykują, ZDF barwi parę wodną z elektrowni jądrowych na ciemniejszy kolor, o tym pisze gazeta Bild po raz kolejny, to znaczy nie pierwszy raz się to zdarzyło. I nadawca odrzuca zarzuty, ale już zastąpił, wymienił zdjęcie. Gut, BP macht 8,5 Milliarden Dollar Gewinn, czyli 8,5 miliarda dolarów tutaj BP zarobiło. Ja się nie dziwię. Und Kölner Rheinenergie erhöht Gaspreise um 133%. Natomiast Rheinenergie podwyższa ceny gazu o 133%. Preisschock für Verbraucher, czyli szok cenowy dla klientów. Na ten temat też krótko Tagesschau.
Gasversorger verdoppelt Preis für kommende Heizperiode. Von Oktober an müssen Kunden von Rheinenergie, die keinen Festpreisvertrag haben, mehr als den zweifachen Preis bezahlen. Das Unternehmen begründet den Schritt mit drastisch gestiegenen Einkaufspreisen infolge des Ukraine-Kriegs.
Versicherer in Deutschland investieren trotz Energiekrise wohl eher nicht in Atomkraft. Das alles wegen der kritischen Haltung vieler Menschen. Słuchajcie, ubezpieczyciele nie inwestują, nie chcą inwestować w energię jądrową w Niemczech pomimo kryzysu energetycznego i to wszystko nie ze względu na sytuację rynkową, ale ze względu na krytyczną postawę wielu osób w stosunku do tej energii. Także, dobra. Nie komentujemy. Bauernverband rechnet mit schwacher Weizenernte in Deutschland wegen der Trockenheit. Ze względu na suszę w Niemczech Związek Rolników spodziewa się słabszych zbiorów pszenicy w Niemczech. No nie obawiajcie się, przecież dostaniemy zboże z Ukrainy. Und Deutschlands größter Immobilienkonzern Vonovia will Wohnungen im Wert von 13 Milliarden Euro verkaufen. Vonovia, pamiętacie, Vonovia niedawno przejęła koncern Deutsche Wohnen i Vonovia teraz chce sprzedać mieszkania w wartości 13 miliardów euro. Pomimo tego, że bardzo dobrze w chwili obecnej zarabiają, może obawiają się kosztów, które niedługo wszyscy właściciele nieruchomości będą musieli ponosić. Gut. Durchschnittliches Haushaltsvermögen in Deutschland von 420.000 Euro. Deutschland ist erheblich reicher, als die offiziellen Statistiken zeigen, schreibt der Spiegel. Spiegel pisze o tym, że przeciętnie w każdym gospodarstwie domowym mamy 420 tysięcy euro. Słuchajcie, więc nie kłamcie, że jesteście biedni. Niemcy są dużo bogatsi niż pokazują oficjalne statystyki, także nie oszukujcie i nie narzekajcie, że wam wszystkim źle się powodzi.
Luxusstrategie mit Autos. Ab 100.000 Euro sollen Normalbürger nicht mehr Mercedes fahren. Nowa strategia Mercedesa i teraz Mercedes chce sprzedawać przede wszystkim samochody z segmentu luksusowego od 100 tysięcy euro. Tutaj gazety pytają, czy normalni ludzie już nie będą jeździć Mercedesem. Ja odpowiadam nie, wszyscy będą normalni ludzie jeździć biletem za 9 euro. I to się zgadza, weil Geringverdiener fahren am weitesten zur Arbeit. To się zgadza, bo ci, którzy najmniej zarabiają, najdalej muszą do roboty jeździć, także 9 Euro Ticket ist für uns, euch, uns alle. No, und das Bahnnetz ist teilweise stark überlastet, schreibt der Spiegel, ale co z tego, że możemy jeździć, jak tutaj przeciążona jest sieć kolejowa, o czym pisze Spiegel, zatłoczona i tak dalej. Gut. Jeder zweite Betrieb in Deutschland klagt über Fachkräftemangel. Co druga firma w Niemczech narzeka na brak wykwalifikowanej siły roboczej. Aber wie Business Insider schreibt, die Zuwanderung nach Deutschland erreicht in diesem Jahr als Folge des Ukraine-Krieges Rekordwerte. Słuchajcie, ale Business Insider pisze o tym, że mamy rekordową tutaj imigrację do Niemiec w tym roku. To jest też skutek wojny w Ukrainie. To ja się pytam, gdzie są te wszystkie wykwalifikowane siły robocze, jak mamy tak dużo ich, także nie wiem, komu tu pracować, komu nie pracować. Gut. Dann, weiteres Thema. Deutschland setzt EU-Regeln für Vaterschaftsurlaub später um. W Niemczech dopiero później zostaną wdrożone unijne przepisy dotyczące urlopu ojcowskiego. Ich frage mich, wer in so einer modernen Gesellschaft braucht überhaupt Vaterschaftsurlaub? A ja się pytam, kto w takiej modnym społeczeństwie, nowoczesnym społeczeństwie w ogóle potrzebuje urlopu tacierzyńskiego. Przecież mamy inne, lepsze modele rodziny w chwili obecnej. Und Flughäfen rechnen ab Mitte August mit hunderten ausländischen Hilfskräften. Ja, Reisechaos vorbei, hoffen wir. Słuchajcie, lotniska tu już w połowie miesiąca mają dostać te setki zagranicznych pomocy, setki zagranicznych wykwalifikowanej siły roboczej, także pewnie nie będzie już chaosu na lotniskach. Ale jest inny problem, słuchajcie, doch im Luftverkehr drohen weitere Streiks, grożą nam dalsze strajki w tym całym ruchu powietrznym, bo co z tego, że będą wykwalifikowane siły robocze z zagranicy, które będą zarabiały mało, jak ci, którzy już pracują, chcą zarabiać więcej. Ha! Und jetzt zum Thema Verdi droht Lufthansa mit neuen Streiks. Tagesschau. Teraz na temat, słuchajcie, tego, że Związek Zawodowy Verdi znowuż grozi Lufthansa nowymi strajkami. Zapraszam na Tagesschau.
Verdi droht Lufthansa mit erneutem Streik des Bodenpersonals. Vor der für heute Vormittag angesetzten dritten Verhandlungsrunde forderte die Gewerkschaft von der Airline ein abschlussfähiges Angebot. Ein Warnstreik vor einer Woche hatte zu einem Ausfall von etwa 1000 Flügen geführt. Verdi verlangt für die Beschäftigten 9,5% mehr Lohn.
Und die letzte Nachricht für heute verbunden mit Wettervorhersage. Ostatnia wiadomość na dzisiaj też od razu jeszcze powiązana z tu prognozą pogody. Es wird heiß und Produktion von alkoholfreiem Bier steigt deutlich in Deutschland. Dzisiaj będzie gorąco, a produkcja bezalkoholowego piwa w Niemczech rośnie.
Ich sage nur, egal ob alkoholfrei oder nicht, auf Bier ist kein Verzicht. Ja tylko powiem wam, że obojętnie czy z alkoholem, czy bez, z piwa zrezygnować nie da się, szczególnie jak jest tak gorąco. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.